Cześć wszystkim, no to sąsiedzi znowu dają o sobie znak. I nie chodzi o sąsiadów z Czech, bo to sceny akurat widzicie z Czech, tylko o sąsiadów z kraju ulubieńców naszych polityków. Czterech było z tego wybranego kraju, postrzelali z pistoletów gazowych do psów, nie chodzi o policjantów, zajumali kluczyki, gdzieś tam se poszli, szukali syna tych ludzi. Masakra, będzie się działo. Ale spoko, to dopiero początek, jak jeszcze ruszą w pełni te przerzuty yy, z, od naszych zachodnich sąsiadów, tych kolorowych tutaj do nas, do Polski, to dopiero wtedy się będzie działo. Uuu, wtedy będzie miłość bez zabezpieczenia. A tymczasem bójmy się o akcję Teropero, bo Grzesiu się odpala ze swoimi chorobami psychicznymi, psychiatrycznymi, w głowie coś tam ma. Ma plan i wykona go sam, będzie znowu straszył. Grzesiu to ten, co nie wpuszcza rodziny na Wigilię bez włożenia im czegoś tam w coś tam. Subuj i obserwuj, będzie się działo.